Dzień dobry, witam Państwa Piotr Synowiec ze spółki Creaticon oraz
Grabczyński Filip, witam bardzo serdecznie.
Do tej pory od roku 2017 realizowaliśmy zajęcia edukacyjne z robotyki, z programowania znane jako Kraina Twórczości, a od marca roku 2020 opracowaliśmy Globalny System Edukacji Kosmicznej GlobKids i właśnie już niedługo, we wrześniu roku 2020, można będzie spotkać nasze łaziki marsjańskie na stoisku Rover Challenge i właśnie zapraszamy, żeby zbudować model, żeby przeżyć tę atmosferę wyścigu łazików marsjańskich, czy poznać własne talenty, ale także online każdy z zainteresowanych, nie tylko ci, którzy dotrą do Kielc, są mile widziani, są zapraszani, żeby skorzystać z abonamentu, skorzystać z zajęć online właśnie GlobKids, globalnej edukacji kosmicznej, czy poprzez budowanie z zestawów edukacyjnych Lego Education, czy także poprzez nasze warsztaty w terenie. Tak samo jak Rover Challenge odbywa się w Kielcach, odbywa się na torze marsjańskim, gdzie realnie sprawdzane są konstrukcje łazików, są wykonywane testy załóg, które skonstruowały łaziki czy sterują łazikiem. Także GlobKids to są zajęcia terenowe, które bazują na zdjęciach satelitarnych, a także zapraszamy do warsztatów, jak pracować z kamerą, jak występować na YouTubie. Filip, opowiedz proszę o Twoim doświadczeniu na zajęciach GlobKids.
Mhm. No to takie zajęcia mniej więcej wyglądają następująco. Otóż opowiadam tam, jak to mniej więcej wygląda, jak się prowadzi kanał na YouTubie, jak to wygląda w zależności od danej tematyki. Prawda? Tam też opowiadam o różnym rodzaju właśnie tutaj nagrywania dźwięku, czy też naświetlenia. Oczywiście nie jestem tutaj w tej dziedzinie jakimś wielkim ekspertem, coś tam co prawda wiem.
A powiedz, Filipie, czy na co dzień używasz kamer, które stoją na statywie?
No właśnie, bo kamery na statywie, na co dzień tak, bo kamery na statywie zazwyczaj służą do nagrywania ujęć właśnie statycznych, na przykład tak jak teraz jest ta dyskusja, prawda?
A mam dla Ciebie pytanie. Skoro używasz kamer na statywie, to pomyśl, ile można więcej uzyskać, jeżeli kamera byłaby na takim urządzeniu.
No cóż, na pewno No to jest zupełnie inny rodzaj ujęcia, prawda? Bo ujęcia akurat z drona, no to zazwyczaj to są stosowane do różnego rodzaju przebitek bądź też ujęć panoramicznych.
Proszę Państwa, po raz pierwszy dron będzie używany także w wyprawie marsjańskiej. Już w lutym lądują misje na Marsie, które mają zamiar dronem badać najbliższą okolicę. I dlatego warsztaty GlobKids, które proponujemy, także będą uczyły, jak filmujemy z drona, jak montujemy najazdy czy zdjęcia panoramiczne wykonywane z kamery umieszczonej na dronie. Zapraszamy już niedługo, od 11 września do Kielc na tor marsjański. Wokół niego będziemy mieli stoisko właśnie oznakowane GlobKids. Co więcej, osoby, które też pytają o standardy, o bezpieczeństwo, zapewniamy, że dezynfekcję na stoisku organizujemy dzięki Clean and Go. To jest polski patent, jest to konstrukcja stosowana także w Bibliotece Kraków i także osoby zainteresowane takim rozwiązaniem zupełnie autonomicznym, bez podpięcia do prądu, rozpalającą delikatną mgiełkę odkażającą. Także zapraszamy, żeby przetestować urządzenie, zobaczyć jego trwałość, ale także, żeby zainstalować w swojej instytucji, tam gdzie w tym roku szkolnym planujecie zajęcia dla dzieci czy dla młodzieży, ponieważ myśmy już wytestowali, prezentujemy i zapraszamy do stanowiska na terenie Politechniki Świętokrzyskiej, która nas obecnie gości. Bardzo dziękujemy za udostępnienie studia i wszelkie informacje co do udziału w Rover Challenge będą na oficjalnych stronach organizatora. Także udostępniliśmy, zaprojektowaliśmy stronę erckids.eu, czyli wersja rodzinna, wersja dla grupy przedszkolnej, grupy szkolnej, grupy nastoletniej, gdzie każda z tych grup ma swoje wyzwanie online. Także zapraszamy erckids.eu, jeśli mówimy o online'owych konkursach czy pomysłach, ale także osobiście na stoisko przy Politechnice Świętokrzyskiej między 11 a 13 września. A w komentarzu udostępniamy link do całorocznych warsztatów czy wyzwań kosmicznych online. Może jeszcze, Filipie, opowiesz, jakie Ty na co dzień nagrania wykonujesz, czy co można znaleźć na Twój temat na YouTubie?
Znaczy ogólnie tak.
Ja nie nagrywam dużo, jeżeli już nagrywam, to zazwyczaj są to gameplaye, czyli nagrywanie gier, jak ktoś przechodzi daną grę, prawda? Bardziej jednak zmierzam do nagrywania vlogów, czyli nagrywania z ręki, nie tak jak teraz mamy to nagranie ze statywu. No i vlogowanie, czyli właśnie opowiadanie na przykład życie codzienne danej osoby, prawda?
A powiedz jeszcze, czy uczysz się w tym kierunku?
No, staram się samodoskonalić na pewno. Teraz też staram się dostać do takiej szkoły, udało mi się.
Dostałeś się do szkoły, tak?
Tak, dostałem się do szkoły na technika fotografii i multimediów, taki kierunek.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Czy było więcej chętnych na jedno miejsce niż jedna osoba?
No właśnie, było dość sporo chętnych i to, że mi się udało, no to też jest troszeczkę szczęście takie.
Jest to sukces, tak, ja też to widzę.
No tak, no.
Mhm.
No i mam nadzieję, że na pewno, no z racji, że się już dostałem, to nie chcę zmarnować tej szansy i na pewno się jakoś samodoskonalić w tej dziedzinie, by osiągnąć no wiele, wiele potem sukcesów, by móc potem na pewno bardzo dobrze montować filmy.
Gratuluję, Filipie. Ja tylko powtórzę, że roboty, które Państwo zobaczycie podczas Rover Challenge, czy na stoisku, czy w transmisji online, zachęcamy, żeby je nabyć do domu, zarówno w wersji LEGO Education, czyli powiedzmy oficjalnej, rozbudowanej i mocno, mocno zaawansowanej, ale także przez kontakt GlobKids będziemy promować różne poziomy robotów, wszystkie, które będą się ruszały, które będą sterowane zdalnie, ale na różnym poziomie dostępności. Także zdecydowanie warto śledzić nasz kanał, warto się pytać, czy osobiście, czy online, ponieważ chcemy, żeby w dobie edukacji, która jest jakby w zawieszeniu, tak, nie wiemy, jak długo szkoły będą działały w osobistym kontakcie, taki zestaw, bądź jeszcze bardziej przystępny zestaw u Państwa w rodzinie będzie dawał olbrzymią samodzielność, czyli mając zestaw w domu, niezależnie jaka jest edukacja, czy spotkamy się osobiście, czy spotkamy się tylko online, Państwo rozwijacie talenty dziecka w wieku przedszkolnym, w wieku wczesnoszkolnym czy w wieku nastoletnim, dzięki zestawom, które mają wiele, wiele scenariuszy. Więc łazik to jest tylko oczywiście jeden z przykładów kilkudziesięciu modeli, które udostępniamy w abonamencie GlobKids, które uczymy, jak zbudować, tworzymy grupę, gdzie się dzielimy doświadczeniami, a nawet zapraszamy na First Lego League, na turniej oficjalny międzynarodowy, czy zapraszamy na wyzwania Europejskiej Agencji Kosmicznej. Bardzo dziękujemy za uwagę i zapraszamy do spotkań podczas Rover Challenge na terenie Politechniki Świętokrzyskiej w dniach 11 do 13 września. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Filip Grabczyński i Piotr Stanowiec. Dziękuję pięknie.